Buongiorno, buongiorno. <clears throat> Witam wam, was w, witam wam, witam was w kolejnym odcinku z serii Paulinka walczy e, o swoje dobre <laughs> samopoczucie przy pomocy przedziwnych narzędzi. E, tak, jakiś czas temu, a tu ciemno dzisiaj u nas, deszcz w ogóle pada i jest tak ble. Um, jakiś czas temu wam pokazywałam, tydzień temu może trochę dalej, że doczepiłam włosy. No i ogólnie wszystko byłoby spoko, gdyby nie fakt, że popełniłam ten koszmarny błąd i jak byłam w Krakowie, to wzięłam prysznic i umyłam włosy. Yy, ja, żeby się nikt nie obraził, od razu już mówię, nie mam nic do krakowskiej wody, po prostu ja mam straszny problem ze skórą po niej. Więc mam znowu A Z S, yy, znaczy A Z S na twarzy to też jest kwestia stresu i tak dalej. Na skórze głowy mam od wody, zaognienie i tak dalej. Dzisiaj już jest lepiej, ale zaognienie na twarzy było też od, od tej wody głównie i potem jeszcze od wody w Warszawie, więc zrobiłam super combo. I okazało się po tym czasie, że te włosy są dla mnie trochę za ciężkie. Ja się strasznie upierałam, żeby przyczepić je, więc yy, sprawdziliśmy to. Teraz jest tak, że ja po prostu cały czas je czuję. Więc y, dzisiaj jedziemy do Warszawy, bo i tak mamy tam rzeczy do ogarnięcia, a przy okazji podjedziemy właśnie do Łukasza i wymienimy te włosy na inne, które dostałam od mojej koleżanki, <laughs> więc y, po prostu spróbujemy takie cieńsze, lżejsze, bo też sporo osób mi pisało, że pewnie od takich grubych, od takich ciężkich jak mam, może być tak, że mi się po prostu skóra głowy albo pogorszy się jej stan, albo osłabi mi to jeszcze moje włosy naturalne i ja też się troszeczkę tego boję, bo to są naprawdę ciężkie, więc jedziemy dzisiaj robić zmiany. Krótsze są i cieńsze od tych, więc nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale na razie to już się tak przyzwyczaiłam, że już mogę psiu, tak robić i to jest ekstra. Oraz y, już mi się zdarzyło przyciąć je drzwiami w windzie, więc przygody są niekończące się. Otóż jestem w najwspanialszym Krop House i zawsze wam pokazuję.
Bo mnie stać.
Co? Chcesz wstać? To możesz, zapraszam.
Nie, powiedziałem, bo mnie stać.
Aha, bo, <laughs> bo mnie stać. Myślałam, że pytasz, czy możesz wstać we własnym salonie. Mówię, yo. E, dobra, tak wyglądają teraz te włosy. E, zmieniamy je, bo są za ciężkie. Nie pamiętam, kurde, nie pamiętam ile wam powiedziałam, ale te są naprawdę bardzo ciężkie i bardzo długie i bardzo grube, więc ja źle wybrałam te włosy, uparłam się, żeby je doczepić, ale to nie szkodzi. Tak, Piksonek oczywiście robi szał. I pokażę wam od razu, jak wyglądają te nowe. I po, za chwilę jak zdejmiemy te, to porównamy, jaka jest grubość tej kanapki, bo y, trochę mnie ludzi właśnie zeschizowało, że jak będę miała za ciężkie, to zaczną mi wypadać te moje naturalne, więc teraz zmieniamy i zobaczymy, jak to będzie. <laughs> Już wam pokażę, jakie one są cieniutkie, bo to jest naprawdę mega szok, różnica tych, co mam na głowie, z tymi nowymi. Dobra, uwaga, oto tyle jest włosa na takiej jednej, tej nowej, co zakładamy. I taka cieniutka jest ta kanapka. To jest, no naprawdę, jak Łukasz mówi, jak opłatek. Ona jest mega cieniutka, więc to mi na pewno nie obciąży, to mi na pewno nie obciąży tej mojej bani. I tak, i zaraz wam pokażę w porównaniu, jak wypada z tą, którą mam teraz. Dobra, mam tu dwie do porównania. To jest ta cieniutka nowa, a to jest ta, którą ja miałam na głowie przez ostatni tydzień. Także, jak widzicie, różnica jest znaczna i nie było warto, tak?
Coś dla głodnego i niegłodnego.
<laughs> Zrobiliśmy z Łukaszem takie bardzo delikatne sombre. <laughs> Nie no, nie mogłam Wam odmówić i pokazać tego, jak wyglądają przed tonowaniem i przed zmianą <laughs> koloru. To jest absolutny hit, absolutny hit. Także e, przepraszam Łukaszka, że go przymusiłam do przyczepienia mi tego ostatnim razem, ale bardzo chciałam spróbować i cieszę się, że zaczęliśmy. Także teraz e, <laughs> trzeba to tylko pokolorować i będzie cacy lala. Siemano moi drodzy, nic nie widzę aktualnie, dosłownie, bo świeci tak pięknie słońce. To są włosy już po tym, po tonowaniu. Teraz nie mam pojęcia, czy będziecie w stanie coś obejrzeć, ale ja jestem zachwycona. I może ze dwa słowa wyjaśnienia Wam się należą, bo tak, po pierwsze, to dlaczego były założone tamte grube, bo Łukasz mi odradzał mi ten patent, ale ja bardzo chciałam spróbować i tak dalej, i tak dalej, więc przekonałam się, dziesięć dni ponosiłam za ciężkie włosy i właśnie rzeczywiście myślę, że to by osłabiło na maksa te moje naturalne, więc to było moje <laughs> doświadczenie na moje życzenie. A druga rzecz, doczepialiśmy te blond, które dostałam właśnie od Domi i motyw jest taki, że powinno się to najpierw ufarbować, a potem dopiero przyczepiać, ale ja bardzo nie chciałam już zajmować Łukaszowi czasu, bo wiedziałam, że i tak mnie wcisnął pomiędzy innymi klientami, bo przyjechałam z daleka, więc po prostu przyczepiliśmy to, a już tonowanie było później. Teraz powiem tak, nie czuję ich w ogóle. Mam wrażenie, jakby to były moje naturalne włosy, tylko że po prostu dłuższe. Mogę normalnie je spinać, mogę ruszać, przyczesywać palcami i tak dalej, mega się układają. Oczywiście zapomniałam zabrać czegokolwiek do stylizacji, więc wczoraj tylko na szybkości wbiłam do Rossmanna, kupiłam ten spray do reanimacji Curly Madeleine z Neboa, bo to wiem, że na bank zużyję. Jakbym kupiła następny żel albo następny krem, to nie wiem, kiedy bym to zużyła za rok, więc stwierdziłam, że wezmę coś, co na pewno zadziała. Dzisiaj to są włosy takie po nocy, nawet ich jeszcze nie rozczesałam ani nic, ale wczoraj, tak, wczoraj było wszystko podoczepiane, po, pokolorowane i jestem zachwycona, zakochana. Rzeczywiście one są tak lekkie, że myślę, że spokojnie poczekam, aż moje dorosną do tej długości i będzie można je odczepić, więc ogółem sukces, wielki sukces. I ja się cieszę z tej całej sytuacji niepomiernie.